Cześć widzowie, ja jestem Miłek i dzisiaj chciałem wam pokazać, <clears throat> jak nagrać swój pierwszy film na YouTube. Więc tak, po pierwsze wchodzicie sobie na aparat, bo to jest chyba tak samo w każdym. Wchodzimy na aparat, znaczy ja mam taki sposób, więc tak, wchodzimy na aparat, zaczynamy nagrywać. Nagrywamy ile chcemy, tylko żebyśmy mieli trochę miejsca. Więc tak, nagrywamy ile chcemy i potem wchodzimy na YouTube'a. Jeśli macie swój kanał, to wchodzicie na swój, klikacie tu, dajecie twój kanał, chociaż nie musicie tego dawać w ogóle, dajecie plusik, prześlij film i tu są moje wszystkie filmy, które nagrywałem. Nie tylko te, bo te króliki to nie zwracajcie uwagi, bo to z WhatsAppa kolega mi przysyła. Więc tak, ale jest jeszcze jedno. Jeśli chcielibyście nagrywać tak jak ja, czyli na telefonie, czyli widać ekran z telefonu, musicie zainstalować grę, Jezus, grę. Gdzie mam? As Screen Recorded. Wiecie, zobaczcie sobie tu. Jak chcecie, to sobie zróbcie zdjęcie albo cofnijcie film i zatrzymajcie. I tak, ja tego nie będę otwierał, bo to jest proste. Dajecie od razu, albo pokażę wam. Dajecie tu, tu są moje filmy, które nagrywam na telefonie, czyli te gry. I właśnie, i tu się pokaże kamerka i dajecie na nią. A tam na początku pokaże się jeszcze jedna rzecz. No to dajecie byle co. Tylko nie żadnych wiadomości, to tam się wam pokaże, dajcie strzałkę, cofnij. I jak dacie, to możecie nagrywać teraz tak jak ja. Czyli widzicie na moim telefonie. No właśnie. No właśnie. To lajkujcie mój kanał. Ja dziękuję za oglądanie. Będę teraz jadł. Ja was żegnam. Pa, pa.